Witam wszystkich widzów na kanale. Druga część filmu, radio survivalowe, tak zwane emergency radio Midland R trzysta. Obok oczywiście Albrechta D R sto dwanaście. Jest to zdecydowanie faworyt rynkowy, jeśli chodzi o wykonanie, o jakość. Nie ma oczywiście odbioru pasma D A B cyfrowego, no ale to na wypadach survivalowych czy w kryzysowych raczej nie będzie, nie jest tutaj, jak to się mówi, istotnym elementem. Różnica oczywiście między tymi radyjkami w takiej najprostszej i najwer-, najbardziej skróconej wersji to jest oczywiście pojemność akumulatora, która jest w Albrechcie na poziomie czterech tysięcy miliamperogodzin. W przypadku Midlanda mamy dwa tysiące dwieście, ale z kolei Midland pozwala nam zainstalować baterię jako niezależny system. Oczywiście jest wbudowane dynamo, tak jak u niemieckiego odpowiednika. W komplecie, tak jak widzicie, jakieś tam naklejki propagandowe, instrukcja obsługi, chociaż no, w przypadku tutaj radia to kto czyta instrukcję, prawda? A z kolei, no tak jak mamy ten magiczny kabelek, radio troszkę większe. Zaraz, bo się już tutaj nie mieścimy. Opa, przesuniemy te zabawki. E, radyjko, oczywiście z wbudowanym gwizdkiem na odstraszania dzikich zwierząt. Jest wbudowane dynamo, więc możecie, jest miejsce na, na zainstalowanie baterii. Klasyczne paluszki półtora woltowe w ilości sztuk cztery, czyli cztery osiem dziesiątych, e, sztuk sześć, błąd, sztuk sześć, nie, nie cztery. Akumulatorek oczywiście wymienny, osiemnaście sześćset pięćdziesiąt size, więc dosyć też popularne, popularne ogniwo.
Wyjmujemy zaślepeczkę. W tym momencie możemy to radyjko uruchomić. Tak samo jak i w, w Albrechcie, kilka ruchów dynamem, jakieś tam dziesięć, przez dziesięć minut jak pokręcimy, to naprawdę już na, na dobre ponad, ponad pół godziny starczy nam. Latareczka, dwa tryby świecenia plus S O S. Jest odsłuch pasma A M, czego nie mamy z kolei w Albrechcie. Tam z kolei jest D A B. Oczywiście wybieramy F M. Szybkie skanowanie. Radio jest już kilka miesięcy, kilkanaście miesięcy na, na rynku, więc nie jest to taki totalny świeżak. Też bardzo fajnie wykonane, sprawdzone.
Chcę do jedynego miejsca na ziemi, gdzie problemy przestają mieć znaczenie. Do objęć, które akceptują me słabości, do nich pragnę tylko do mej miłości.
Super prosta obsługa, bez żadnego menu rozbudowanego.
Nie liczy się nic więcej, uciekam tam z moją
Tryb godzinny dwanaście dwadzieścia cztery, godzina
Bez kontaktu z otoczeniem, okamgnienie i mogę się przenieść w inny wymiar, pozbawiony pancerza, w który codzienność bezwzględnie uderza.
i tyle. Krótko.
To błogostan, Panie, pobłogosław chwilę, gdy każdy problem to błahostka. Uciekam w moje świętości, objęcia tych, którzy akceptują moje słabości. Rodzina, o której zawsze marzyłem, dom, zawsze azylem.
Podświetlenie oczywiście może być bez, może być z.
To najpiękniejsze sakrum, więc nie traktuj jej jak który bywasz, gdy dzień masz gorszy, kiedy zyski chwilowo są mniejsze niż koszty.
I tyle. Co więcej potrzeba w radiu, prawda? Można tak, można tak. Oczywiście panel słoneczny jest.
Nikt nie może zatruć.
Chcę do jedynego miejsca na ziemi, gdzie
I tu akurat mamy ultradźwięki. Ja nie słyszę, ale może wasze psiaki, które dziś są teraz w rejonie komputera, może uciekają. Nie sprawdzałem. Jest to zdecydowanie fajny gadżet, który może się gdzieś tam na biwaku przydać w Bieszczadach bądź w innej lokalizacji, gdzie spędzacie wolny czas.
I przystani dobiłam, wysiadam.
Więc Emergency Radio Midland E R trzysta, oczywiście wersja europejska. Pamiętajcie, że jest bliźniak na Stany, więc no, kanałów pogodowych nie odbieramy w, w Europie, więc nie jest to funkcja istotna, więc troszeczkę może być różnicy i na częstotliwości, bo na to zwracam uwagę.
Do objęć, które akceptują.
Bo tak jak radia powiedzmy od e, wielu motocyklów ściąganych ze Stanów typu Honda Goldwing, które przestrajamy. Wtedy faktycznie ten skok zakresów częstotliwości tam jest, teraz nie pamiętam, czy parzysty, czy nieparzysty, w każdym razie właściciele motorów, motocykli wiedzą, o co chodzi, że radia w tym momencie nie wszystkie stacje odbierają, więc to można oczywiście w Hondzie poprawić. A zarazem kupując radio Midlanda z dystrybucji amerykańskiej bądź kierowane na rynek amerykański, no to też macie w pięćdziesięciu procentach dysfunkcyjne radio, bo więc kanały pogodowe, tak zwane awaryjne, u nas nie funkcjonują, nie ma takiego systemu ostrzegania jak, jak mają na, jak mają na, za oceanem, a z, a z, a z kolei tego, a z kolei yy, tutaj a wtedy jesteście ograniczeni ilością częstotliwości. No więc radio proste, tutaj nie wymaga żadnej instrukcji. No mi Albrechcik oczywiście bardziej, bardziej rozbudowany. Wagowo jest to podobnie, więc tutaj nie ma takie, można powiedzieć, że około, nie wiem, pół kilo z kawałkiem może, więc nie jest to jakiś tam mega ciężki sprzęt. Obydwa radia poręczne, więc co bardziej podoba się, zapraszam na stronę. Radia dostępne w stałej ofercie z dwuletnią gwarancją. Dzięki za uwagę, do usłyszenia. Hej, dajcie łapkę w górę, pomożecie na rozwój kanału.